Spaghetti bolognese nie istnieje! Dokładnie tak. Niestety, ale spaghetti bolognese nie istnieje. Dlaczego? Już spieszę z odpowiedzią. Jak wiadomo, Włosi bardzo poważnie podchodzą do swojego jedzenia oraz całej nomenklatury, której się używa. Dlatego warto teraz przypomnieć, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku burmistrz Bolonii Virginio Merola oficjalnie potwierdził, że spaghetti bolognese nie istnieje. Dlaczego? W tym rejonie Włoch owszem przyrządza się gęsty sos na bazie mięsa, ale nazywa się go ragù alla bolognese. Serwowany jest zazwyczaj jednak wcale nie ze spaghetti, a na przykład z makaronem tagliatelle albo pappardelle, który poprzez swoją większą powierzchnię dużo lepiej utrzymuje gęsty mięsny sos. Witam Cię bardzo serdecznie ponownie na kanale Głodnemu Chleb na Myśli i dzisiaj właśnie będziemy przygotowywali takie ragù alla bolognese, prawdziwe włoskie, jakiego nie powstydziłby się żaden włoski gospodarz. Rozpoczniemy od przygotowania składników. Boczek kroimy w kostkę. Nie bądź paciulokiem jak ja i żeby deska się nie przesuwała, podłóż sobie dla swojego bezpieczeństwa pod nią kawałek mokrego ręcznika papierowego. Cebulkę kroimy w drobną kostkę. Selera naciowego w plasterki, a marchewkę ścieramy na tarce o grubych oczkach. Jeżeli zdarzało Ci się gotować dania kuchni włoskiej albo francuskiej, na pewno bardzo często sp-, spotykałeś się z tym trio. Po francusku nazywane jest mirepoix, po włosku soffritto. Połączenie selera naciowego, marchewki i cebuli jest doskonałą bazą do wielu potraw, między innymi wielu sosów, tak jak w tym wypadku naszego ragu. Dlatego warto je zapamiętać i stosować w swojej kuchni. Do naszego soffritto dodajemy również czosnek starty na drobnych oczkach. W garnku z grubym dnem wytapiamy nasz boczek z dodatkiem odrobiny oliwy. Na wszystko wrzucamy nasze warzywa. W tej chwili naszym zadaniem będzie przesmażyć warzywa tak, aby wydobyć z nich jak największą ilość wody, dlatego możemy się posłużyć kilkoma szczyptami soli, która nam w tym pomoże. Po kilkunastu minutach nasze warzywa rozkładamy na boki naszego naczynia tak, ażeby po środku można było wysypać odrobinę oregano, dodać kilka łyżek przecieru pomidorowego i wszystko razem przesmażyć. W tym momencie dodajemy czerwone wino i redukujemy tak, aby cały alkohol odparował, a płynu została bardzo niewielka ilość w konsystencji gęstego syropu.
W tym momencie dodajemy mielone mięso. Ja użyłem połowy wołowiny, a połowę wieprzowiny. Początkowo z naszego mięsa wytrąci się dość spora ilość wody, dlatego należy ją odparować, aż mięso zacznie się smażyć. U mnie zajęło to spokojnie czterdzieści minut, dlatego bez pośpiechu. Do przesmażonego mięsa dodajemy passatę pomidorową oraz bulion w takiej ilości, ażeby całkowicie przykrył nasz sos. Dodajemy liść laurowy oraz świeżo mielony czarny pieprz. W tym momencie również możemy dodać świeże zioła, jak na przykład rozmaryn albo tymianek. Recepturę wraz z linkiem do pełnego przepisu jak zwykle znajdziesz w opisie do tego filmu.
Sekretem dobrego ragù jest czas. Pozwalamy, aby nasz sos na niewielkim ogniu dusił się przez trzy cztery godziny, natomiast najlepsze efekty można osiągnąć, gotując go cały dzień przez te siedem godzin. Naprawdę nabiera on wtedy zupełnie innego wymiaru. Ten czas, który czekasz, możesz przeznaczyć na coś konstruktywnego. Na przykład, jeżeli podoba Ci się to, co lubię, możesz zasubskrybować kanał i kliknąć łapkę w górę.
W tym momencie spróbuj, ewentualnie dodaj troszeczkę soli lub pieprzu, aby skorygować przyprawienie. Gotowy sos wylej na rozgrzaną patelnię i na tą samą patelnię dodaj ugotowany makaron prosto z wody. Nie przejmuj się, jeżeli część wody z makaronu dostanie się do naszej patelni. Ta woda jest jak najbardziej potrzebna, skrobia zawarta w tej wodzie pomoże połączyć nasz sos z makaronem. Makaron posypujemy dużą ilością świeżo startego parmezanu i delektujemy się.
Ja polecam ten sos ugotować w większej partii, można go bardzo łatwo przechowywać, wystarczy go poporcjować do małych woreczków i zamrozić. W takim wypadku mamy praktycznie gotowy przepis na obiad, wystarczy ugotować makaron, rozmrozić sos, wszystko razem wymieszać i gotowe. Dzięki serdecznie, że byliście znowu ze mną, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę i widzimy się następnym razem. Hejka!